No cześć Wam dzisiaj. Pierwsze testy, można powiedzieć, na zamówienie XP ORX i sprawdzimy sobie też Deusa. Obydwa wykrywacze będą na CFC 9 i X35. A monety dzisiaj dwie, denarek jagielloński i denar rzymski Faustyny. Chciałem Wam pokazać najpierw, jak te monety będą układane w poszczególnych rurkach. Będziemy mieli trzy pozycje na takim kijku. Tutaj mamy denarka jagiellońskiego na płasko. Tak będzie wyglądał denarek jagielloński w pionie. I tutaj mamy, nie wiem czy widzicie dobrze, denarek jagielloński po skosie. To tyle słowem wstępu i przedstawienia ułożeń monet. Moi drodzy, no to zaczynamy z ORX-em. Już Wam pokazuję ustawienia. Program CoinDeep, dyskryminacja 4,5, czułość 85, troszkę niższa, ponieważ mamy tu w pobliżu linię wysokiego napięcia. Częstotliwość 25,4, żelazo on, reaktywność 2, dostrojony jest na 84. No i tyle. Pierwszy cel, denarek jagielloński na płasko 10 cm. Bez problemu. Zmienimy mu teraz na skosik, czyli nadal powierzchnia monety jakby duża jest. I teraz trzecia pozycja, pion. Pion na 10 cm. No, tu już jest ewidentnie gorzej, ale nadal łapie. No to teraz damy na 16. Moneta na płasko, pierwsza pozycja. Na płasko jest. Teraz pozycja druga, czyli skos. Muszę go tu poprawić.
No i zobaczmy, skosa na 16. Mamy to bez problemu. Czyli pionik teraz. Jagielloński w pionie na 16. Cewka 9 cali X35, jeśli wcześniej nie mówiłem. No, tu jest sygnał zastanawiający już. To zostawiam Wam do analizy. Spróbujmy w takim razie na 20 cm denarek jagielloński na płasko. Zobaczymy teraz. To już raczej niemożliwe, ale proszę. Mamy to. Dzisiaj mamy dobre warunki do szukania, bo ziemia jest przemoczona, co nam też pomaga zdecydowanie. Może źle powiedziałem, że przemoczona, ale myślę, że warunki są dzisiaj optymalne. Lecimy dalej. W takim razie spróbujmy skosa. Skoro tak mu dobrze idzie. Jagielloński po skosie na 20. No, tu już niestety się nie uda. Nie będę już sprawdzał pionu, bo to już z pewnością nie przejdzie, czyli zakończyliśmy na 20 cm dla denarka jagiellońskiego i ORX-a w tym programie, w tych warunkach na płasko na 20 nam pokazał i wszystkie wcześniejsze pozycje również. No to tyle względem ORX-a. No to teraz czas na Deusa. Program wyjściowy to był Goldmax i pokazuję Wam sygnał akustyczny 5, dyskryminacja minus 6,4, czułość tak jak w ORX-ie ustawimy na 85, częstotliwość 25,4, reaktywność 2, cewka ta sama, warunki mamy takie same, także działamy. Cel tak samo, denarek jagielloński na płasko na 10 cm.
Jest. Tam mamy ustawione fulltony, bo tego nie mówiłem chyba wcześniej. Dziesiątka na płasko. Przepraszam, po skosie. Również. No i skosik był, także teraz pion na 10. No, tu już gorzej, ale wprawne ucho wychwyci ten cel. Wprawne ucho, podkreślam. Lecimy dalej. Jagielloński na płasko 16. Mamy go na 16. No to teraz skos. Cichutki sygnał. No, byłby to z pewnością bardzo ciężki cel do wychwycenia. Zobaczmy w takim razie jeszcze ten pion na 16. Tutaj nie ma szans. No to spróbujmy jeszcze 20 cm denarek jagielloński na płasko w Deusie. No, jest szansa. Chociaż również z serii celów ekstremalnych. Myślę, że na tej monecie delikatnie lepiej wypada ORX.
No to sprawdzamy dalej ORX-a. Tym razem zmienimy sobie cel na, nie wiem czy widzicie, Faustyna, denar rzymski. Ustawienia bez zmian. Zaczynamy. Myślę, że zaczniemy dla tej monety od razu od 16 cm na płasko. Ustawienia jak wcześniej, Coin Deep 25,4, reaktywność 4,2, dyskryminacja 4,5, czułość 85, żelazo on, dostroił się tak samo na 84. No i lecimy. Denar rzymski na 16 na płasko. Bez problemu. No to pierwszy skos. Gdzie to tutaj? 16 skos. Również. Pion. Bez problemu. Płasko 20. Mamy. Skos 20. Również. No to teraz denar pionowo. Najtrudniejsze ułożenie. No, byłby problem, zdecydowanie. On nam się tu trochę wzbudza, więc bardzo ciężki cel. Zobaczmy w takim razie 24 cm. Moneta na płasko.
No, to już też jest ekstremum dla tego wykrywacza. Myślę, że dla wielu innych wykrywaczy. No, eksperci mają szansę na tą monetę. Sprawdźmy w takim razie skos. Skos 24. No, tu nawet o dziwo jakby lepiej. Trzeba też wziąć pod uwagę to, że moneta leżąca na płasko jest powiedzmy na tych 24 cm, a w tej pozycji jest ten centymetr wyżej, jakby górna krawędź monety, więc temat do głębszych analiz. No to zobaczmy jeszcze w takim razie pion dla naszej Faustyny. On tu sobie wszędzie delikatnie popierduje, więc tutaj już nie mamy na to szans. No niestety. Więc tak, w taki oto sposób kończymy testy ORX-a i zaczynamy zaraz Deusa. Lecimy z Deusem. Faustyna na płasko wędruje na 16. Ustawienia bez zmian. Dostroił się na 85, sygnał akustyczny piątka, dyskryminacja minus 6,4 fultony, czułość 8,5, bez zmian, wszystko tak jak było wcześniej. Lecimy. Jest na płasko bez problemu na 16. Skos również bezproblemowo. No to Faustyna w pionie.
Charakterystyczny sygnał. I również mamy to bez problemu. No to na płasko 20 cm. Jest. Skos. No to już jest bardzo trudno. Cichutko bardzo daje dla zawodowców, jak to mówią. Zobaczmy w takim razie pion. Pion na 20. Cichutko jest. Lecimy dalej. To już będzie, podejrzewam, kraniec możliwości. Na płasko. Zobaczmy. 24. Denar rzymski na płasko. Nie ma szans. Chociaż są takie przebłyski. Nie wiem, posłuchajcie. Gdzieś tam w tle cichutko się odzywa jakiś pomruk koloru, ale nie ma na to szans raczej. Zobaczymy jeszcze z ciekawości tego skosa na 24. Podobnie jak w ORX-ie, jakieś delikatne pomruki lub w jedną stronę.
No i tyle, moi drodzy. Czas zakończyć te dzisiejsze szybkie testy ORX-a i Deusa z cewką 9 X35. Tak to będzie mniej więcej wyglądać w przyszłości. Dojdzie jeszcze grosz praski z pewnością. To wtedy zasięgi nam się zdecydowanie zwiększą. Może jakiś talar, zobaczymy. No nic, tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Wnioski zostawiam Wam. Trzymajcie się ciepło, bo zima, zima blisko. Hej!